Kto wygra mecz? Polska czy Szwecja? Zobaczcie, te kurki wam powiedzą. O. Na razie idą w tamtą stronę. O, przywołamy tu. Kurki! Kurki! Kurki, kurki! O, kto wygra? Polska, no i elegancko, zobaczcie. Patrz, jak wygrywają. Ani jednego gola na razie nie strzelili. O, dobra. Polska wygra. Mówię wam to. Znaczy kury wam tak mówią. Ja tylko ich wierzę. Może, że dlatego przyszli pierwsze tu, potem tu, że pierwsze będzie Polska wygrywać, a później dopiero pod koniec Szwecja nadganiać. Oby nie. A dla tych, co nie widzieli jeszcze filmu z pisklaczkami, być może jeszcze nie jest wrzucony, a nie wiem akurat, to zapraszam was na mój kanał, zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze nie było. No i sobie zobaczcie, tutaj są pisklaczki. O, a kureczki tutaj. No a tutaj są kolejne pisklaczki. O. Tutaj jest ich 6, a tutaj 14. Ja myślę, że możecie obstawiać na Polskę. Zobaczcie jeszcze, jakie słodziutkie one są.